Witam w Stingu. Dzisiaj Marek rozpoczyna kolejną wyprawę na dzikiego karpia.
Witam bardzo serdecznie. Jeszcze mi mało. Mało mi, no bo wiecie, jak to jest. Pogoda dopisuje, więc trzeba próbować. Dopóki nie będzie woda skuta lodem, no to trzeba na te zasiadki karpiowe jeździć i działać, bo nóż widelec któregoś dnia znowu jakiś karpiszon się jeszcze uwiesi na wędkach. Szczególnie, że cóż, łowisko sprawdzone, zanęcone, więc powalczyć trzeba, czasu troszkę jeszcze zostało. Spinning się odkłada w związku z tą taką dość ciepłą aurą, no to walczymy z karpiami. W Stingu jak zwykle pozdrowienia. Tym razem pozdrowienia wędrują aż do dalekiej Azji, do kraju, w którym mieszkają Chińczycy. W tym kraju mieszka jeden z moich widzów i to takich bardzo, bardzo aktywnych widzów, którzy komentują moje filmy. Damian Hen, czy też Damian Chen, bo nie wiem, jak to się przeczyta. Dzisiaj Ciebie, Damianie, bardzo serdecznie pozdrawiam z tej pięknej wody. Do Ciebie ślę swoje pozdrowienia i wszystkie dobre fluidy tam w stronę Chin, żeby Ci się dobrze wiodło. Trzymaj kciuki. Jak widzisz tego Stinga, to być może ja już złowiłem jakiegoś karpia, bo Sting pójdzie troszkę opóźniony. Zasięg internetu jest jak zwykle słaby nad wodą. To będzie się długo, długo, długo ładowało. No to ja Was żegnam, bo ja muszę zarzucać wędki. Cecylka, nie wiem, czy będzie jeszcze chciała coś powiedzieć w Stingu. Na razie.